Piłat powiedział do Jezusa: czy ty jesteś królem żydowskim? Jezus odpowiedział: czy to mówisz od siebie, czy też inni powiedzieli ci o mnie? Piłat odparł: czy ja jestem Żydem? Naród twój i arcykapłani wydali mi ciebie. Coś uczynił. Odpowiedział Jezus: królestwo moje nie jest z tego świata. Gdyby królestwo moje było z tego świata, słudzy moi biliby się, abym nie został wydany Żydom. Teraz zaś królestwo moje nie jest stąd. Piłat zatem powiedział do niego: a więc jesteś królem. Odpowiedział Jezus: tak, jestem królem. Ja się na to narodziłem i na to przyszedłem na świat, aby dać świadectwo prawdzie. Każdy, kto jest z prawdy, słucha mojego głosu. Nic nie może przecież wiecznie trwać, śpiewała niegdyś Anna Jantar, o zgrozo na krótko przed swoją tragiczną śmiercią, zostawiając swojego męża, swoją córkę, a także perspektywę prawdziwej, wielkiej kariery. Pewnie na co dzień również doświadczamy kruchości naszego życia. Doświadczamy tego, jak ułomne są nasze plany, jak możemy mieć, snuć różnego rodzaju wizje na przyszłość, a los nam bardzo łatwo je weryfikuje. Dzisiejsza Ewangelia, dzisiejsza uroczystość Chrystusa Króla przypomina nam, że postać tego świata przeminie całkowicie, że czy tego chcemy, czy nie, zbliża się w każdej chwili dzień końca świata. Oczywiście to myślenie apokaliptyczne o końcu świata nie jest obce nam, ludziom przełomu dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku. Mamy już za sobą lęk spowodowany rozpoczęciem dwutysięcznego roku. Mieliśmy również panikę spowodowaną końcem kalendarza Majów. Wtedy pojawiały się różnego rodzaju wizje i sposoby, w jaki sposób przeżyć ów tragiczny dzień.
Dzisiejsze Słowo Boże, dzisiejsza Ewangelia mówi nam, że dla osoby wierzącej ten dzień końca świata nie powinien wzbudzać lęku, ponieważ naszym obrońcą, naszą jedyną obroną jest Jezus Chrystus, Król Wszechświata. I jak pisze autor natchniony w drugim czytaniu, ten król jest królem miłosierdzia. To On odpuścił wszystkie grzechy. To On jest arcykapłanem oczekiwanym przez wszystkich proroków Starego Testamentu. Pierwsze pytanie, z jakim zostawia nas dzisiejsze Słowo Boże, to w jaki sposób korzystam z tego daru? W jaki sposób przygotowuję się do sakramentu pokuty, do sakramentu spowiedzi? Czy mam odwagę nazwać swoje grzechy po imieniu? Czy mam odwagę zanieść Jezusowi, wierząc, że On może oczyścić moje serce? Drugie pytanie, druga refleksja, z jaką zostawia nas Słowo Boże, to kwestia czuwania. To słowo czuwanie pojawia się w wielu miejscach Ewangelii. O czuwaniu mówi Jezus do tłumów, o czuwaniu mówi do apostołów, również przy pożegnaniu, kiedy ostatni raz przed swoją męką, przed swoją śmiercią spotyka się z uczniami w wieczerniku, mówi o potrzebie czuwania. Czuwać można na różne sposoby. Można czuwać jak dziecko alkoholika, które patrzy w okno, wyczekując ojca i drży na myśl, czy ojciec dzisiaj wróci pijany, czy nie. Czy dzisiaj dostanie lanie za nic, czy też będzie spokój w domu. Ale można też czekać jak osoba ukochana na swojego ukochanego, czy też ukochaną, z wytęsknieniem, przygotowując, wykorzystując każdą chwilę do tego wyjątkowego spotkania, powrotu umiłowanego czy umiłowanej. W jaki sposób ja, jako osoba wierząca, przygotowuję się na spotkanie z moim Panem? Czy jest to oczekiwanie wypełnione lękiem, bo przyjdzie Pan i władca tego świata, Król sprawiedliwy? Czy też jest to wyczekiwane, wyczekiwanie wypełnione miłością, bo wiem, że wreszcie zobaczę twarzą w twarz Boga, który jest miłosierdziem. Boga, na spotkanie z którym przygotowywałem się przez całe moje życie.